Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia noworocznej prognozy na nadchodzący tydzień. Tydzień, no właśnie, noworoczny. Zaczynamy 2024 rok z wszelkimi nadziejami, obawami, marzeniami, pragnieniami, tęsknotami. Co nas czeka w tym pierwszym tygodniu nowego roku i różnymi wyzwaniami, które sobie stawiamy. Przecież to jest taki czas, w którym my właśnie mówimy sobie, co chcemy zrobić, postanowienia noworoczne. Nagrywam ten materiał z Cypru, z miejscowości Pafos, którym jest takim dziedzictwem, siedliskiem, można powiedzieć, najbardziej starożytnych zasobów i zabytków całego Cypru, sięgającym antyku, późnego antyku. Co nas zatem czeka w tym tygodniu, w którym będziemy no właśnie te noworoczne decyzje i wybory i plany podejmować, te wyzwania, do których tutaj się zbieramy. Pierwszy dzień nowego roku <laughs> te nasze postanowienia może weryfikować niekoniecznie w sposób miły czy przyjemny, dlatego że mamy w poniedziałek Wenus w kwadraturze do Saturna, czyli taki aspekt, który ewidentnie sugeruje, pokazuje tendencję, że my możemy patrzeć na nasze sprawy no, z takim podejściem no, brutalnego kontaktu z rzeczywistością, powiedzmy sobie szczerze. Wenus nie lubi Saturna. Wenus lubi przyjemność i komfort i miłe rzeczy, dobrą zabawę, a Saturn wręcz przeciwnie. Mówi o twardej rzeczywistości, o twardych realiach, o problemach, trudnościach, którymi musimy stawić czoła, o tym wszystkim, co nie jest łatwe. No i dlatego spotkanie tych dwóch planet w jakimś sensie też sugeruje to, że my możemy po prostu, mówiąc najogólniej, zderzyć się z tą szarą rzeczywistością, z tymi realiami, z tą prawdą o tym, jak ten świat wygląda i co no, w związku z nim powinniśmy robić. Czyli wychodzenie ze strefy komfortu, tak to możemy powiedzieć, ta Wenus kwadratura Saturn, nawiązanie kontaktu z rzeczywistością wcale nie musi być niczym złym. Powiedzmy sobie szczerze, to jest nawet bardzo dobre dla nas, dla naszej rzeczywistości, bo życie w iluzjach, w wygodzie, w złudzeniach może być bardzo, bardzo poważną pułapką i groźną i prowadzącą nas na manowce. Czyli mówiąc najogólniej, chociaż to nie jest przyjemny aspekt, akurat mamy wolny dzień, Witamy nowy rok, więc może to być dobra okazja do tego, żeby przemyśleć nasze sprawy, zastanowić się nad tym, dokąd zmierzamy. We wtorek Merkury rusza do przodu, wychodzi z ruchu wstecznego. 3 tygodnie był w ruchu wstecznym. Ci wszyscy, którzy mieli poczucie ostatnio, że ich umysł nie działa najlepiej, że mieli wrażenie jakiegoś chaosu, zamieszania, bałaganu, niepokoju, takiego poczucia, że nie kontrolują rzeczywistość, że wszystko jakoś się wymyka z rąk, że wszystko jest jakieś takie strasznie pomieszane, poszarpane. No to ci wszyscy będą mieli szansę teraz, no tak odetchnąć, powiedzmy sobie szczerze, czyli złapać ten wiatr w żagle, uświadomić sobie, że ten umysł jakby załapie, no, mówiąc najogólniej, jak czasami taki stary samochód, którego trzeba tam mocno podkręcić. Więc ruszenie Merkurego do przodu będzie dobre dla naszych planów, działań, przygotowań intelektualnych, umysłowych, nauki, rozmów kwalifikacyjnych, które nas czekają. Akurat dla wielu ludzi to będzie przecież już, no, dla większości z nas będzie to początek, będzie to pierwszy dzień, no, taki roboczy, byśmy powiedzieli, związany z naszymi już codziennymi planami, działaniami, więc w jakimś sensie to może być dla nas korzystne i dobre. Żeby to akurat tego pierwszego dnia roboczego, po prostu mówiąc najogólniej, ruszyć do przodu z tym wszystkim, co gdzieś tam w naszych planach i głowie jest. We czwartek Mars wkracza w znak Koziorożca. Według astrologii tradycyjnej Koziorożec jest znakiem, w którym Mars wchodzi w tak zwaną egzaltację, czyli wyniesienie. Wyniesienie, egzaltacja Marsa w znaku Koziorożca to jest korzystne dla tej planety, ponieważ no, korzystne w rozumieniu wyniesienie Marsa to niekoniecznie, że to jest miła i fajne zdarzenie, wcale to tak być nie musi. Planeta ta w egzaltacji jest bardzo silna, jest bardzo mocna, jest bardzo agresywna. Czyli to wszystko, co jest domeną Marsa, staje się jeszcze bardziej silniejsze, jeszcze bardziej twarde, jeszcze bardziej ostre. I nie zawsze jest to oczywiście korzystne w niektórych sytuacjach, ale jeżeli potrzebujemy, mamy wrażenie, że zmierzamy akurat w ten nowy rok, mamy dużo spraw, dużo wyzwań, mamy się zmierzyć z różnymi naszymi słabościami, lękami, kompleksami, deficytami, problemami, to wejście Marsa w Koziorożca, czyli jego wzmocnienie, będzie naszym atutem, będzie czymś, co będzie nam pomagać, będzie nas wspierać, zwłaszcza w sytuacjach, które wymagają od nas mobilizacji, takiego dobrego zorganizowania się, odwagi, siły, sprawności, sprawczości, pewności siebie, waleczności, energii w działaniu. Czyli to jest akurat bardzo dobre dla tych wszystkich, którzy właśnie potrzebują no, tej takiej dobrej mobilizacji i motywacji do działania.
Czyli no, jeżeli mówimy, że Mars jest archetypem wojownika i to wszystko, co marsowe wzmacnia te nasze działania, no to możemy powiedzieć bardzo dobrze, świetnie. Dzięki temu jest szansa, że ruszymy do przodu, dzięki temu jest szansa, że się mocno zabierzemy do działania i że będziemy działać w sposób efektywny, skuteczny, sprawny, stabilny, silny, mocny. Tego nam właśnie bardzo potrzeba i te działania Marsa na pewno nam będą sprzyjać. Więc zdarzeń może nie jest wiele, ale takich charakterystycznych, bardzo ciekawych, które sprzyjają naszym postępom, działaniu, na pewno będzie wiele. Nadal możecie kupić w sklepie na solarius.pl horoskop na 2024 rok i w wersji papierowej, i w wersji e-booka. Dorzucić warto do tego jeszcze astrokalendarium, żeby zacząć nowy rok z dobrą energią, z działaniem. Z tym, że wysyłka będzie po 7 stycznia, bo jestem na wyjeździe, więc pod 7 stycznia będziemy realizować zamówienia, ale zapraszam, możecie już kupować. Oczywiście w wersji e-booka dostajecie natychmiast, nie trzeba na nic czekać, na pewno. Przypominam o tym, że w sklepie niedawno pojawił się kurs astrologii medycznej. Czyli ci wszyscy, którzy są fascynatami astrologii i czują, że astrologia może bardzo pomóc dla zdrowia, kondycji, samopoczucia, zapraszam, zachęcam. Kurs astrologii medycznej w sklepie. Czyli jeżeli masz jakąś chociażby podstawową wiedzę, ten kurs jest dla Ciebie. Niewątpliwie. Szkoła astrologii rusza od lutego, czyli ci wszyscy, którzy chcą poznawać, uczyć się, rozwijać się, poznawać swoje, zbierać szlify, jeżeli chodzi o astrologię, zapraszam serdecznie. 1,5 roku zajęć intensywnych, intensywnego treningu poświęconego astrologii w jej wersji i podstaw, i prognoz, i relacji, czyli wszystkie takie, można powiedzieć, działy astrologii zostaną omówione. Zapraszam serdecznie, niedługo ruszamy, więc zapraszam bardzo serdecznie. Do 12 stycznia trwa promocja na zapisy na kurs, na warsztat w Nałęczowie, wyjazdowy warsztat w Nałęczowie. Ja, Ty, związki, relacje, partnerstwo, miłość i seks w relacjach. Czyli zajmujemy się tym wszystkim, co dotyczy naszych relacji, relacyjności, partnerstwa, bliskości z innymi ludźmi, w partnerstwie, w związkach, w interakcjach, nie tylko uczuciowych i miłosnych, ale również zawodowych, towarzyskich, generalnie ludzkich. I ten warsztat jest temu poświęcony. Warsztat wyjazdowy w Nałęczowie. Do 12 stycznia jest promocja na zapisy. Warsztat będzie miał miejsce między 21 a 24 marca. Zapraszam serdecznie. Jeszcze zostało kilka miejsc. Kto pierwszy, ten lepszy. A ilość miejsc jest ograniczona.
10 stycznia, jak już wspominamy o tym roku, 10 stycznia we środę Polskie Towarzystwo Astrologiczne organizuje wykład Nadchodzący rok w gwiazdach. Fala zmian, fala nadziei, taki tytuł roboczy. Wy już znacie ten warsztat, ten wykład, bo my organizujemy go już od dawna. Jest to warsztat online, wykład online, więc ci wszyscy, którzy chcą się zapisać, zapraszam serdecznie na stronie, na moim Facebooku oraz na Facebooku Polskiego Towarzystwa Astrologicznego znajdziecie linki, informacje przydatne, jak się zapisać, więc co nas czeka w 2024, co to za rok, nadzieje, wyzwania, lęki, blokady, ale też i szanse. Co nam przyniesie 2024 rok, to nas interesuje oczywiście bardzo i zapraszam serdecznie. Fala zmian, fala nadziei. Miejmy nadzieję, że to będą nadzieje pozytywne, że sytuacje, które nas czekają w tym roku, który się zaczął właśnie, będzie pozytywnie dla nas, będzie pozytywnym przesłaniem dla naszych działań. Tego Wam bardzo życzę, żeby ten rok przyniósł Wam dużo, dużo pozytywnej energii, optymizmu, sił, woli w działaniu, żeby ten ruszający Merkury rozkręcił Wasz umysł, a wzmocniony Mars w Koziorożcu dał Wam odwagę i pewność siebie. Tego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. Pozdrawiam z Cypru. Dużo przesyłam Wam słońca na ten nowy rok.